Cześć, Michał z Kończę Tracki z tej strony. W tym klipie chcę Ci pokazać technikę, którą nazywam niewidzialny towarzysz. <clears throat> Niewidzialny towarzysz to taka pomoc programu, pomoc Abletona, tak jakbyś miał obok siebie w studiu jeszcze jedną parę rąk, jeszcze jedną osobę, która włącza, wyłącza różne klipy, dodaje efekty i w ten sposób imituje już jakby taki aranż, czy imituje jakąś taką sytuację klubową, imituje pewne zmiany, które dają Tobie też inny kontekst do tego, byś mógł pisać, tworzyć, wymyślać swoje motywy czy różne elementy brzmieniowe. No i zobacz, ja sobie tutaj przygotowałem na początku na warstwie stopy różne klipy, czyli mam klip taki tradycyjny, stopa na raz, mam pusty klip, mam stopę w taki sposób zagraną, mam znowu pusty klip, mam tutaj jeszcze inny dźwięk, no i tutaj mam dwa razy ta stopa na raz. No i teraz zobacz, żeby to zaczęło trochę żyć, to potrzebuję zaznaczyć wszystkie te klipy i wejść tutaj w taki tryb launch, legato, launch, o tu, pyk. I zobacz, wchodzimy teraz w tą opcję Follow Action, czyli to oznacza, że po czterech taktach wykonaj, zagraj każdy jakikolwiek klip z prawdopodobieństwem 1 do 0. No i teraz zobacz, co się zadzieje. On już od razu zaznacza sobie, który klip zagra po tych czterech taktach. No i miną cztery takty. Widzisz, gra teraz ten nowy klip. I teraz już zaznaczył sobie kolejny. No i teraz, o ile to jest fajne na stopie, bo nam zmienia trochę rytmikę, daje nam dziury, nie musimy się już martwić o to, by sobie to wyłączać. Możemy też to dodać na przykład na efektach. Ja tutaj przygotowałem różnej długości efekty. Takie efekty, które się pojawiają na końcu, takie efekty, które na przykład ten na raz. Tu coś się zadziało drobnego, też na raz. A tu z kolei będziemy mieli taki efekt, który pojawi się przy końcówce. No i zrobimy podobną historię. Zaznaczymy wszystko, powiemy po czterech taktach. Oczywiście możesz sobie to ustawić na 8, jak tam Ci się żywnie podoba. Zagraj jakikolwiek z prawdopodobieństwem 1. No i teraz tutaj dodamy trochę więcej ciekawości, czyli możemy powiedzieć tak, z prawdopodobieństwem 1 do 0 zagrasz jakikolwiek klip, ale na przykład z prawdopodobieństwem też 1 zagraj ten klip, który był poprzedni. No i teraz zobacz, co się zadzieje. On już sobie zaznacza, czyli gra teraz jakikolwiek. I teraz wybrał jeszcze raz ten sam, bo dalej się świeci. I teraz wybrał ten. No i tak będzie sobie kombinował. Jeśli na przykład wybrałby następny, to to będzie ten, ale zobaczymy. O, wybrał ten. Więc tak sobie widzisz, tutaj losuje. No i ja teraz mogę się skupić na tym, żeby na przykład Coś sobie tutaj zagrać. I mam taką, wiesz, zaaranżowaną sytuację, powiedzmy, klubową, gdzie zaczynam pisać, a program sam daje mi różny kontekst. Zachęcam Cię do wypróbowania tej techniki.